Ponad 6 milionów.
Zwykle jest 20 milionów.
No tak, kiedy się długo kumuluje. Niedawno podjęli 22 miliony. Co? Nie wystarczy 6?
6 milionów. Pokaż!
A nie wziąłem, widziałem na pierwszej stronie w gazecie.
Kupon!
A! Włożyłem do wewnętrznej kieszeni. Zapiąłem guzik, żeby teraz przypadkiem nie wypadł. Nie wypadł.
Niech zobaczę.
Tylko ostrożnie!
Za taki świstek dawać 6 milionów.
6 milionów. 6 milionów 352 tysiące.
Za takie byle co.
Tak!
Trudno uwierzyć.
Na co? Pieniądze to też tylko papier.
To co innego. To pieniądze!
To też pieniądze!
Jednak trudno uwierzyć, że to pieniądze.
A co ci w banku? Zaryglowałem się w ubikacji. W ubiegłym tygodniu naprawili zamek. Gram zawsze tymi samymi liczbami. Rokiem urodzin moich, twoich, naszych dzieci, mojego ojca i właśnie na tym jednym.
Tylko się nie podniecaj z twoim ciśnieniem.
Dostałem zawrotów głowy. Myślałem, że upuszczę kupon, się uszkodzi i go, wiesz, włożyłem do portfela. Widzisz? Do portfela! Opłacało się kupić portfel!
Skórzany.
No skórzany! Łatwiej go wyłowić, gdyby wpadł, wiesz? Stałem tam w kabinie. Woda lała się ze mnie, bo jak upuszczę, to zamoknie i go nie przyjmą. Jeszcze śmiałem się w duchu, właśnie teraz miałbym kipnąć. Myślałem, że mam zawał. Opuściłem deskę. Posiedziałem chwilę. Oddychałem głęboko. Wyszedłem z toalety, ale z korytarza musiałem momentalnie pędzić, bo dostałem sraczki. Nawet nie wiesz, co przeżyłem!
Za taki świstek dawać pieniądze.
Trzeba schować. Już mielibyśmy strasznego pecha, gdyby się teraz włamali. Gdzie mam schować? Tak, żeby nie znaleźli w razie, gdy się włamią, żeby się nie spalił w trakcie pożaru. Już cholera nie potrafię myśleć.
Do cukierniczki. I tak jest pusta, nigdy jej nie używam.
Nie! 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 Jeszcze ktoś stłucze i się kupon uszkodzi. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
No to zapakujemy w folię i włożymy do puszki po kawie. I tak jej nigdy nie używaliśmy, jest pusta.
Dobra.